Witam serdecznie, drodzy widzowie, na moim nowym kanale. Ja jestem Kasy. Pochodzę z tego kanału, co widzicie gdzieś. Jest to nowy kanał, jak i nowa tematyka, którą połączyć z głównym kanałem nie mogę. Więc zdecydowałem się na nowy kanał. A dziś zajmiemy się rootowaniem smartfona z Androidem. 5 lat temu zrobiłem podobny materiał, tak, to dalej jestem ja, tylko bardziej ulany. I do dnia publikacji tego filmu jest najbardziej popularnym filmem na moim kanale. Pora na odświeżenie, ale nie właśnie tam. Chcę nagrywać o technologii, ale najlepszym miejscem zaczęcia jest ten kanał. Do rzeczy, odnośnie roota. Co to jest, jak on działa, do czego służy? Zaczynamy. Zanim zacznę, modyfikację, jaką tutaj opiszę, którą macie zamiar zrobić, robicie na własną odpowiedzialność. Nie ponoszę odpowiedzialności za wasze niepowodzenia. Polecam wam jednak przed planowaną operacją zrobić kopię zapasową. Co to jest root? Powiem to swoimi słowami. Jest to coś jak uprawnienia administratora. Porównajmy to z typem konta w Windowsie. Zaznaczam, nie porównujemy tutaj systemów i uprawnień w obu systemach. Gdy kupujesz smartfona lub posiadasz go dłuższego czasu i nic znaczącego w nim nie robisz, to możesz słuchać muzyki, korzystać z internetu. Coś, co na koncie standardowym Windowsa możesz robić. Jednak kiedy rootujesz smartfona, to i tutaj powiem, co można zrobić, mając roota w smartfonie. Możesz podkręcać procesor, układ graficzny i zmniejszać jego napięcie. Usunąć programy nawet systemowe. Masz wgląd do systemu i możesz go modyfikować, zmieniać wygląd. Mniej więcej to samo zrobisz na koncie administratora w Windowsie. Ogólnie i tutaj pytanie, do czego służy? Masz pełną kontrolę nad urządzeniem. Jednak trzeba to używać z wiedzą. Pod koniec filmu odpowiem, czy warto rootować urządzenie. Przed operacją obowiązkowo w ustawieniach trzeba uruchomić debugowanie USB. Jednak zależnie od wersji Androida znajduje się albo gdzie indziej, albo jest ono ukryte. Spójrzcie teraz, jak to wygląda. Mam kilka smartfonów z różnymi wersjami Androida, więc nagrania są tutaj. Co nam jest potrzebne do tej operacji? Żeby mieć kontakt z bazą, a tą bazą jest smartfon z Androidem, to przyda się kabel USB. W ręku niestety nie mam, prawdopodobnie mam w ręku kabel bezprzewodowy. Komputer z systemem Windows. Tutaj nie ma znaczenia jaki, ale wymagane jest połączenie z internetem. Aplikacja, jakim jest iRoot, to ona zrootuje Wam urządzenie. Macie tutaj gdzieś, jak pobieram tę właśnie aplikację i link macie oczywiście w opisie do pobrania. I ostatnie, najważniejsze w tej operacji, chyba logiczne, są smartfony. Do wyboru, do koloru. Wszystkie smartfony oczywiście są moje, więc zaczynamy! Dobrze, drodzy widzowie, mamy tutaj aplikację, jakim jest iRoot. I nawet na smartfon mi pokazał, że uruchomił właśnie, jest włączone ten debugowanie USB i mi się pokazał program.
Który wygląda tak mniej więcej tak. Nie wiem, czy widzicie, bo i tak za bardzo nie mogę, bo kabel mam za krótki. Ale ja rootuję. Więc tak. <clears throat> Zaczyna się, zaczyna się. Jest dobra. Mamy tutaj... O, mamy nawet takie oto funkcje. I telefon się zrestartował. I prawdopodobnie smartfon został zrootowany. Ale zaraz zobaczycie, bo mam tutaj jeszcze taką aplikację, dzięki której na przykład mogę podkręcić procesor. Więc zobaczycie, jak to będzie wyglądać.
Szczerze, jestem trochę zawiedziony. Oczywiście, jestem zadowolony, że ten film powstał, tylko koncepcja była zupełnie inna, a realizacja, jaka widzicie. Przykład LG V40 ThinQ. Ten smartfon to jest przykład dla każdego z nas, przynajmniej mój egzemplarz. Czyli jak mieć na wszystko wylane. Nie reaguje na podłączenie USB każdego kabla, portu, nawet inny komputer nie pomógł. Smartfon sprzed około 3 lat, Android 9, na nowszym systemie spróbować, a tu nie! Muszę to zrobić na smartfonie sprzed 10 lat. Swoją drogą ciężko już taką Xperyjkę znaleźć. Przykładów jest więcej, jak widzieliście wcześniej mam trochę tych smartfonów. Teraz do rzeczy. Czy warto rootować urządzenie? W większości przypadków za rootowanie urządzenia traci się gwarancję. Są osobno oczywiście jednostki, gdzie za roota gwarancji nie tracisz. Polecam doinformować się na temat urządzenia i producenta. Jeśli jednak nie masz już gwarancji, to uważam, że naprawdę warto rootować urządzenie. Smartfon zyska drugie życie, a o tym mogę opowiedzieć więcej w innych filmach na tym kanale. Zapraszam. Może Wam się przydać jako zapasowy telefon, przetestować można ciekawe rzeczy na Androidzie, a może na tym filmie znajdzie się widz, który w przyszłości będzie programistą. Chętnie bym zobaczył, jakby to przerobił. Dziękuję wszystkim z mojego drugiego kanału za wsparcie, gdzie mogłem dzięki Wam dokończyć właśnie te studio. Nie pozostaje mi nic innego, jak nagrywać na dwóch kanałach inne kontenty. Dziękuję za oglądanie, zostawcie coś po sobie w postaci łapki, suba z dzwonkiem i skomentujcie. Zapraszam na mojego Instagrama, gdzie możecie zobaczyć i mój ryjec, i trochę technologii. Zapraszam na mojego Discorda, jak i na inne media społecznościowe. Linki macie w opisie. Dziękuję za wszystko, trzymajcie się, cześć!